Czas na zakładanie głowic. Głowice, jak widać, mamy ładnie obrobione. Nowe zawory, prowadnice, płaszczyzna zrobiona, szczelność zrobiona głowic, wszystko fajnie szczelne. Tu mamy górę bloku już przygotowaną do montażu. Teraz zakładamy uszczeleczki. Uszczeleczki Ursus, oryginał, napisem do góry.
Tak, szeroką blaszką do dołu.
Tak szerokim kołnierzem tym metalowym do dołu.
No, coś ci się szpileczkę. O! Kolejna, kolejna. Kazimierz Deyna. O. Czy później poustawię coś w miarę. Brali głowicy.
I teraz zakładamy głowicę. I zaraz je dokręcamy. Przed dociśnięciem głowicy przyłapiemy kolektory po to, żeby wszystkie się wyrównały, żeby nie było naprężeń na głowicę. I składamy dalej. A tak pan Karol dociska głowicę. Na razie ciśnie pierwszy etap. Głowicę dociskamy po przekątnej. Oto są głowice dzielone.
Ci dłuższą fajkę.
I tak oto w łokciu dla Karolka strzela.
Oj, kurwa strzela.
<laughs>
Tutaj trzeba będzie fajkę długo.
Ten powinno ściągnąć już.
No to i tak na pół.
No na pół gwizdka. O.
Z tego to zajebałem.
Dobra, chwilę odczekamy i zaraz będzie kolejny etap do dociskania. Końcówki mamy już wymienione wtryskiwaczy. Cienie otwarte wtryskiwacze ustawione na 160 bar. Ładnie pylą, także będą działać bezproblemowo. Wszystkie cztery lały, także trzeba było je wymienić. No i teraz będzie wszystko działać. Mamy już poskładany rozrząd. Tak tu się te znaki układają. Tutaj mamy 0 do 0. To jest akurat od wałka napędu pompy wtryskowej. Tutaj jest od wałka, od rozrządu są dwie kropki. Tutaj od wału korbowego jest po jednej kropce. Koło pośrednie jest nowe. Korusa. Innego dzisiaj się nie udało zdobyć. Akurat ten, jak zjechałem, to tylko on był dostępny. Tu wszystkie łożyska nowe. Samo koło pośrednie napędu pompy nowe, pompa nowa, olejowa. Też kółko na wale korbowym, czy kółko koło zębate. Też jest nowe. To akurat chyba jest nad Ursusa. Tutaj od dołu widać.
Szkoda, że Starego nie nagrali, jaki luz miał.
No i dobra, składamy dalej. Teraz zakładamy pokrywę od rozrządu, misę olejową. Zamykamy silnik. Ogólnie zobaczcie, luzu międzyzębnego jest niewiele. Tutaj wszystko jest, ten jest sztywny. Wszystko ok. Dobra, składamy dalej. Będziemy teraz robić odpalanie tego silnika po remoncie. Co prawda to odpalanie będzie już drugie, już go pierwszy raz odpaliliśmy. Zobaczcie też, jak on tu pracuje. Ogólnie jest jeden mały problem, no ale to wszystko zaraz Wam pokażemy i wytłumaczymy i powiemy, co będziemy z tym robić. Ale czas go na odpalenie.
A?
Co on tak tutaj
Zdrowo.
bawi, co on chodzi. Ale to prawda, jest tylko są tylko dwa bary ciśnienia na silniku. Prawdopodobnie przyczyną jest bąk, który jest mocno wypracowany, tak zwany bąk filtr środkowy, odśrodkowy. Dobra, zgaś go. No i żeby ciśnienie wzrosło, wymienimy ten filtr odśrodkowy na już jakby nowego typu, na przystawkę na filtr wymienny. Wtedy zobaczymy, czy poprawi się nam ciśnienie, ale myślę, że ogólnie będzie poprawa. To ten rozruszony ma swoje lata, już jest wypracowany, spore luzy na tulejkach i przez niego może to ciśnienie gubić. Także wymienimy, zobaczymy, a jak nie, to trzeba będzie coś pobawić się z zaworem na pompie, bo możliwe, że coś też on szwankuje.
Nowa pompa.
Ale co prawda pompa jest nowa, ale różnie z tym bywa.
W Poland, kurwa mać.
Także zobaczymy, co to zmieni wymiana na razie tego filtra. Później będziemy się brać za pompę. Zobaczcie, zrobiliśmy, jak mówiłem, wymieniliśmy na filtr, przystawkę na filtr wymienny. Jest nowa tutaj rurka, nowa podstawka. Teraz będziemy wykonywać pomiar. Zobaczymy, czy to coś w ogóle nam pomogło, czy nie pomogło, czy to się zmieniło. Miejmy nadzieję, że tak, bo jednak tak po takim remoncie nie może być, jak było do tej pory z tym ciśnieniem, żeby było takie niskie. Dobra, odpalam.
A.
Jeszcze będzie do zrobienia rozrusznik. Trzeba będzie wymienić Bendix i elektrowłącznik.
Zapaliła. Ciśnienie narasta. Chwilę musimy poczekać. To jest cienki wężyk do pomiaru. Na wolnych ma ponad 4. Daj gazu. Mamy 5 barów. Jest 4,1 na wolnych. Na pełnym gazie do 5 barów. Także jest dobrze. Będzie chodzić. Dzięki za uwagę.